To możemy sobie to nagrać, widzowie. Panowie mają taki problem z tą rozdzielczością, że nie mogą odpowiednio sobie trafić kursorem, bo im dziwnie przeskalowuje. E, właściwości wyłączasz, go to compatibility, zgodność i wyłącz optymalizację pełnoekranowej i to zaznaczać, nie? I wtedy zastosuj. No, może w ten sposób trzeba spróbować. Albo wymusić uruchom w rozdzielczości ekranu sześćset czterdzieści na czterysta osiemdziesiąt. Może to też pomoże. Albo spróbować rozdzielczość pulpitu i wtedy może gierka się dostosuje, nie? Jest kilka, kilka sposobów, trzeba to posprawdzać. Dobra, widzowie, jeszcze odnośnie tego, jak zagrać. E, cześć, Bad Day. Um, to jeszcze tylko tu przypomnę. Jest taki link do mojej strony i tutaj jest wszystko wytłumaczone, w jaki sposób można e, odpalić giereczkę. E, I to, co jest najważniejsze, nie wiem, dlaczego tyle ludzi tego nie robi, ale jak się rejestrujecie, możecie sobie kliknąć sign up with email address, to tu miejsce urodzenia Polska nie zadziała. Trzeba wybrać Tajwan. Na czas gry w Aiona dwa wszyscy jesteśmy Tajwańczykami. Wszyscy. I trzeba tutaj wybrać normalnie Tajwan. I wtedy wypełniasz całą resztę. I cyk, masz konto. I wtedy to działa. Musi tutaj być wybrany Tajwan, bo w, inny, w innym wypadku to nie zadziała. Później sobie pobieracie Purple'a ze strony. Cyk, jazda. I później odpalacie tego Purple'a. Tada. I to, co jest ważne w tym wszystkim, ja się wyloguję z mojego konta. Tak. Wyloguję się z mojego konta. To, co jest ważne, to nie musicie szukać Tajwanu, gdy się logujecie na, na konto. Wcześniej tak było, że tutaj do wyboru był Tajwan, ale teraz już nie ma Tajwanu. Wybierasz globalnie, normalnie. Jeśli dobrze założyłeś konto na Tajwan i tutaj sobie wpiszesz maila, to i tak ci zaoferuje gierki, które są w Tajwanie, czyli właśnie Aiona dwa. I to tyle. E, przepraszam, pomyliłem się. Logujesz się, cyk. Mam nadzieję, że to jest ten mail. Logowanie, logowanie, logowanie. Tajwan, Tajwan. Wpisz sobie Slim J tutaj w pasek wyszukiwania Aion dwa i otwórz lokalizację pliku. I wtedy będziesz miał ten pliczek.
E, no i jak zalogujecie się na to konto tajwańskie, czekajcie, bo tu coś weryfikuję, to zobaczycie, że możecie sobie wejść w store i tutaj będzie normalnie Aion dwa, nie? E, I możecie kliknąć wyświetl w purple i tada, giereczka jest normalnie pokazana. Masz ile czasu do, do startu, yy, czyli widzowie szesnasta, tak, zgadza się, jutro o szesnastej rozpocznij grę. Ale zanim jeszcze to, to warto kliknąć sprawdzanie pliku i ustawienia, tekst i wybrać sobie angielski. I wtedy od razu będziecie mieli też anglojęzyczny ten, tego klienta anglojęzycznego, bo w innym wypadku będziecie musieli w grze zmienić język, a wtedy będziecie musieli klikać w, w jakieś różne znaczki. No i w sumie to tyle. To, co jest jeszcze istotne, to potrzebujecie, jak już będziecie grali, bo do tworzenia postaci, wiecie, takiego wstępnych oględzin gierki, nie musicie mieć żadnego V P N albo ping boostera, ale jak będziecie chcieli mieć sensowny ping, bo bez tego pewnie będziecie mieć koło trzystu, to musicie mieć e, albo Exit Laga, albo Gear Upa e, i musicie sobie dodać tutaj plusik, add e, i dodajecie sobie Aiona dwa T W, nie? Wybieracie sobie tutaj automatic, nie? Cyk, e, automatyczne wybieranie serwerków, apply routes i automatycznie to będzie działało, jak będziecie...
Uszanowanko.
Uszanowanko. Automatycznie będzie to, dziękuję Baszu, automatycznie będzie to działało, gdy, gdy, gdy będziecie odpalali giereczkę i wtedy ping wam od razu zbije, nie? Statystyki w postaci, no przypuszczam, że dużo będzie kobitek, oj dużo. Nie działa po zmianie w pliku exe, to ja bym się jeszcze pobawił rozdzielczością ogólnie ekranu albo w panelu GeForce'a. Zobaczmy tylko, jakie serwery jeszcze są dostępne, jak już odpalimy gierkę. No nie ma nic dostępnego, więc dopiero jutro na premierę coś będzie dostępne. Ja jak coś, widzowie, gram na Kromedę e, serwerku. Mam tutaj postać. E, możemy chyba nawet wejść, nie? Mój gladiator powinien gdzieś tam być. Ta, jest. Proszę bardzo. Nie za gruby, nie za chudy. W sam raz. Asymetryczne oczy. Proszę bardzo. Ty! Jest pokazane, że dzień temu się logowałem do gierki. No.
Jakie kalesony, a zobaczysz później, to będą... Zbroja płytowa będzie. No i tyle, jeśli chodzi o granie. Nic więcej, to jest ile? pięć minut, to jest pięć minut roboty, żeby to ogarnąć. Tyle, że z V P N-em może być zabawa, jeśli będziecie szukali czegoś za darmo albo bardzo taniego, nie? Ja jak coś tutaj, pyk, linkacze ode mnie. Jak macie ochotę, to skorzystajcie, jak nie, to wybierzcie sobie swoje jakieś tam i tyle. Nie ma biało-czerwonych włosów.